Jedno z pytań, które zawsze powraca, brzmi tak. Kiedy stajesz się zbawiony, to czy jesteś zbawiony na zawsze, czy jako chrześcijanin dokonujesz świadomego wyboru, by odejść od Boga, co oznaczałoby zrezygnowanie z własnego zbawienia? O tym będziemy rozmawiać dzisiaj na kanale Prawdziwy Gospel. Witam na kanale Prawdziwy Gospel. Nazywam się Sebastian Brodowski. Dziękuję, że wpadłeś. Na tym kanale chcę mówić o chrześcijańskiej wierze, jak na przykład w tym filmiku, ale również o spotykaniu się i o związkach z chrześcijańskiej perspektywy, jak i na temat wielu innych tematów związanych z Pismem. Także jeśli jesteś nowy, to rozważ subskrypcję. Tak jak powiedziałem we wprowadzeniu, to pytanie pojawia się bardzo, bardzo często w chrześcijańskich kręgach, także chciałbym wejść troszeczkę bardziej w szczegóły i chcę Cię zapytać tylko o jedną przysługę. Daj sobie trochę czasu i obejrzyj ten materiał od początku do końca i jeśli się nie zgadzasz, to proszę, żebyś dostarczył w komentarzu argumentację w bardzo pokorny sposób i z szacunkiem do innych. Bez obrazy, ale nie jesteśmy zainteresowani tym, co myślisz, że jest sprawiedliwe, co myślisz, że jest logiczne. Chcemy zobaczyć, co Bóg ma na ten temat do powiedzenia. Dostarczę Ci 7 powodów, dlaczego ja uważam, że Pismo naucza, że w momencie, kiedy prawdziwie staniesz się naśladowcą Jezusa Chrystusa, jest to w zupełności niemożliwe, by stracić swoje zbawienie. Ale zanim się tym zajmiemy, najpierw pierwszy list do Jana, rozdział 5, werset 13, w którym jest napisane. To napisałem wam, którzy wierzycie w imię Syna Bożego, abyście wiedzieli, że macie życie wieczne. Także nie wierzę, że wolą Boga jest to, żebyśmy błądzili i powątpiewali o naszym zbawieniu podczas naszej wędrówki w naszym życiu duchowym. Nie. Wierzę, że Bóg chce, byśmy byli zbawieni, że kiedy umrzemy, to będziemy wiedzieli na 100%, że trafimy do nieba. Numer 1. Jedno z największych obiekcji, którą najczęściej słyszę na temat tej doktryny o wiecznym zbawieniu, czy też może lepiej znanym dla Ciebie jako raz zbawiony, zawsze zbawiony, jest ten pomysł, że ktoś może zostać chrześcijaninem, oddać swoje życie Jezusowi Chrystusowi i spędzić resztę życia na życiu w grzechu. Moi drodzy, to jest poważne nieporozumienie, jeśli chodzi o tą doktrynę raz zbawiony, zawsze zbawiony. A właściwie apostoł Paweł zajmował się tym problemem w liście do Rzymian w rozdziale 5, gdzie mówił o Bożej łasce. Pod koniec rozdziału 5 w liście do Rzymian powiedział tak.
Lecz gdzie grzech się rozmnożył, tam łaska tym bardziej obfitowała. Tak więc na pierwszy rzut oka to brzmi, jakby chodziło mu o to, że gdziekolwiek jest grzech, Bóg ma dla ciebie jeszcze więcej łaski. Innymi słowy, nie jesteś w stanie przewyższyć łaski Bożej swoim grzechem, także otrzymujesz licencję, by grzeszyć i jak to niektórzy mówią, hulaj duszo, piekła nie ma. Możesz robić cokolwiek chcesz, bo nigdy nie będziesz w stanie zgrzeszyć, przewyższając przy tym otrzymaną łaskę Bożą. I dlatego, że apostoł Paweł przewidział nasze grzeszne myślenie, Paweł dalej mówi, w żadnym wypadku, nie, to nie jest to, czego nauczam. I dlatego później mówi, jak my, którzy umarliśmy w grzechu, możemy jeszcze w nim żyć. Paweł w zasadzie mówi, że jest to niedorzeczne, by myśleć, że ktoś może doświadczyć prawdziwego, autentycznego odnowienia, a później spędzić resztę życia żyjąc w grzechu. Numer 2. Nasze zbawienie jest opisane w piśmie jako wieczne. Jeden z najbardziej popularnych wersetów w Biblii to Jana 3,16, gdzie napisane jest: Tak bowiem Bóg umiłował świat, że dał swego jednorodzonego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzył, nie zginął, ale, uwaga, miał życie wieczne. Innymi słowy, nie powiedział, powinieneś mieć życie wieczne, dopóki zgrzeszysz, powinieneś mieć życie wieczne, dopóki nie odejdziesz. Nie, to jest obietnica prosto od Boga. Mówi, wiesz co, kiedykolwiek ja zbawiam jakiegokolwiek z was, masz życie wieczne i nie ma nic, co możesz zrobić, by to zmienić. Trzeci powód, dlaczego uważam, że nie możesz stracić swojego zbawienia, to ta doktryna nauczana w piśmie, która nazywa się zachowanie świętych. Podzielę to na punkty. Właściwie chodzi po prostu o to, że jeśli Bóg jest wystarczająco potężny, by cię zbawić, to znaczy, że jest wystarczająco potężny, by zachować cię i nie pozwolić ci odejść od wiary. Przeczytam kilka wersetów i powoli wytłumaczę każdy z nich. W liście Judy, rozdział 1, werset 24 jest napisane: A temu, mówi do Boga, który może was ustrzec od upadku i z radością przedstawić jako nienagannych przed obliczem swojej chwały. Tak więc ten werset jasno pokazuje, że Bóg jest wystarczająco potężny, by ustrzec cię od odejścia od Niego. Bardzo silnym wersetem, który popiera tę ideę, raz zbawiony, zawsze zbawiony, jest Ewangelia Jana, rozdział 10, werset 28, gdzie jest napisane tak. Ja daję im życie wieczne i nigdy nie zginą, ani nikt nie wydrze ich z mojej ręki. Werset 29. Mój Ojciec, który mi je dał, większy jest od wszystkich i nikt nie może wydrzeć ich z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jesteśmy jedno.
Więc zauważ, że jest napisane, nikt nie jest na tyle potężny, by wyrwać nas z rąk Boga. No ale wiem, co myślisz. Powiesz pewnie, ale wiesz co? My możemy zabrać siebie z rąk Boga. Ale wiesz co? Nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Dlatego, że nikt nie może wydrzeć nas z Jego ręki i to znaczy, że my jesteśmy zawarci w słowie nikt. Jeśli Bóg nie pozwoliłby wyrwać nikogo, ale wierzący mógłby nas wyrwać z Jego rąk lub nikogo, ale chrześcijanin mógłby siebie wyrwać z Jego rąk, to z pewnością zawarłby to w piśmie. Musimy uważać, żeby nie dodać do pisma rzeczy, które nie są tam zawarte. Następny pasaż to ogromny dowód na to, że nie możemy stracić zbawienia. Jana rozdział 6, wersety 37 do 40, gdzie jest napisane: Wszystko, co mi daje Ojciec, przyjdzie do mnie, a tego, który przyjdzie do mnie, nie wyrzucę precz. Zstąpiłem bowiem z nieba nie po to, żeby czynić swoją wolę, ale wolę tego, który mnie posłał. A to jest wola Ojca, który mnie posłał, abym nie stracił nic z tego wszystkiego, co mi dał, ale abym to wskrzesił w dniu ostatecznym. Wiecie, o czym Jezus tutaj mówi? Jezus mówi, że każdy wierzący, co do jednego, w całej historii świata, którego Ojciec mi zawierzył, nie tylko ich nie wyrzucę, ale nie straciłem ani jednego z nich. Innymi słowy, jestem niepokonany. Nie straciłem ani jednego z wierzących, który do mnie przyszedł, nawet jednego. I ostatnia porcja Pisma Świętego, Filipian rozdział 1, werset 6, będąc tego pewien, że ten, który rozpoczął w nas dobre dzieło, dokończy go do dnia Jezusa Chrystusa. Także jeszcze raz, innymi słowy, nie mówi, że dopóki ty zdecydujesz, by odejść od Boga, mówi tak. Kiedy Bóg zapoczątkuje w tobie dzieło uświęcenia i regeneracji w twoim sercu, to jest zobowiązany, by dokończyć to dzieło do dnia, kiedy zobaczymy Jezusa Chrystusa. Czwartym powodem, dlaczego chrześcijanin nie może stracić zbawienia, jest doktryna zbawienia, która nazywa się wytrwanie świętych. Nie zachowanie, a wytrwanie. I chodzi w tym o to, że jeśli jesteś prawdziwym, autentycznym chrześcijaninem, będziesz kontynuował swoją drogę i będziesz dalej naśladował Boga i wytrwasz do końca. W Jana 14:15 jest napisane: jeśli mnie miłujecie, zachowujcie moje przykazania. W pierwszym liście Jana, rozdział 2, werset 4 jest napisane: kto mówi, znam go, a nie zachowuje jego przykazań, jest kłamcą i nie ma w nim prawdy.
Także jeszcze raz. Nie powiedział, że nasze życia muszą być bez skazy, pomimo to, że powinniśmy do tego dążyć, a w zamian za to powiedział, że pokażesz jakieś owoce, jakieś namacalne dowody i że wytrwasz do końca. Piątym powodem jest wszechwiedza Boga. I w tym chodzi o to, że kiedykolwiek zostaniesz zbawiony, Bóg zna każdy szczegół związany z tym, co zrobisz. Od początku twojego życia aż do końca, wszystkie szalone decyzje, wszystkie złe rzeczy. Tak więc, jeśli Bóg wie to wszystko, dlaczego miałby zbawić kogoś, mając pełną wiedzę, że ta osoba odsunie się od Niego? Nie ma to sensu. Nie jest to spójne z boską wszechwiedzą, ani nie jest to spójne z tym, że Jezus powiedział, że nie straci tych, których mu Bóg podarował. Numer 6 jest bardzo ważny. To ideologia, że chrześcijaństwo nie jest religią opartą na czynach. W Efezjan 2:8-9 jest napisane: Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę i to nie jest z was, jest to dar Boga, nie z uczynków, aby nikt się nie chlubił. Zauważ trzy rzeczy, o których tutaj wspomina. Twoje zbawienie nie pochodzi od ciebie, pochodzi od Boga. Druga rzecz, twoje zbawienie nie jest ani trochę zależne od twoich czynów. I po trzecie, to dar podarowany tobie od Boga. Także mówiąc, że musisz podtrzymać ten standard, by być bez skazy lub by dokonywać pewnych uczynków bez końca, by w jakiś sposób wszczepić się w boską łaskę, znaczyłoby, że chrześcijaństwo stało się religią opartą na uczynkach, co sprawia, że staje się taką samą religią jak każda inna religia na świecie. Mówiąc, że możesz stracić swoje zbawienie, nie zdajesz sobie sprawy, że mówisz tak: Jezu, to co zrobiłeś na krzyżu, nie było wystarczające, by pokryć wszystkie moje grzechy. Było wystarczające, by pokryć niektóre grzechy, które uważam, że są wybaczone. Ale nie, ten tutaj, tego nie jesteś w stanie pokryć. Tak więc jeśli dalej będę robił to czy tamto, to może pójdę do nieba, ale w momencie, kiedy zrobię ten grzech, śmierć Jezusa tego nie pokrywa. Moi drodzy, nie tego uczy nas Pismo. W Piśmie jest napisane, że wszystkie nasze grzechy, przyszłość, przeszłość, teraźniejszość były przybite do krzyża i wybaczone poprzez przelaną krew Jezusa Chrystusa. No i numer 7. W tej ideologii chodzi o elekcję. Zostawiłem to na sam koniec, dlatego że wielu ludzi nie radzi sobie z tą doktryną i w tej ideologii chodzi o to, że Bóg wybiera niektórych ludzi do specjalnych celów i to jest jego biznes. No i parę pasaży, z którymi chcę was zostawić. W Efezjan 1, wersecie 4 jest napisane: Jak nas wybrał w nim przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nienaganni przed Jego obliczem w miłości.
Tak więc ten werset jasno mówi, że Bóg cię oznaczył przed założeniem świata, co oznacza, że twoje zbawienie nie ma nic wspólnego z tym, czy zrobisz coś dobrego, czy zrobisz coś złego, a w zamian za to zależy to od boskiego celu w twoim życiu. Ale posłuchaj następnej bardzo przekonującej porcji Słowa Bożego na temat tego, że Bóg wybiera pewne jednostki, czy ci się to podoba, czy nie, do własnych celów. A mówię tutaj o Jakubie i o Ezawie. W liście do Rzymian, rozdziale 9, wersecie 11, gdzie jest napisane tak. Gdy dzieci jeszcze się nie urodziły i nie zrobiły nic dobrego ani złego, otrzymała tutaj wiadomość od Boga, aby zgodnie z wybraniem trwało postanowienie Boga, a nie z uczynków, ale z tego, który powołuje. Nie będę się za bardzo zagłębiał w tematy wyborów, bo wielu ludzi by powiedziało, wiesz co, Bóg miał wszystko ustalone od początku i wybrał ludzi, których chciał wybrać, a innych ludzi wysłał do piekła. Nie. Pismo nie popiera ani nie naucza idei, że Bóg posyła ludzi do piekła. Tak więc, moi drodzy, zamiast patrzeć na tą doktrynę wiecznego zabezpieczenia jako licencję do grzechu i by robić cokolwiek ci się podoba, rozważ to jako powód, by wychwalać Boga, że wybrał ciebie, że chroni ciebie i że utrzyma cię do dnia zbawienia. Kolejna rzecz, z którą chcę się z wami podzielić, proszę, nie pozwalajcie, by ten dalej wprowadzał podziały. Posłuchajcie, wróg chce podzielić Kościół i sprawić, byśmy kłócili się na temat wszystkich punktów różnych doktryn i słuchajcie, nie warto. Często jest tak, że jeśli uważasz inaczej niż twój rozmówca, to nie znaczy, że od razu pójdziesz do piekła. Jeśli ja uważam inaczej niż ty, to nie znaczy, że od razu jestem fałszywym nauczycielem, czy fałszywym prorokiem, czy że idę do piekła. Musimy się zjednoczyć i celebrować nad rzeczami, z którymi się zgadzamy, a nie spędzać całego naszego czasu na kłóceniu się na temat teologii.